Dzień dobry, dzień dobry kochani. Piątek, 29 listopad, godzina 10 za 3 minuty. Ja już po 6 wstałem, zmontowałem dla was film. Zmontowałem dla was film na świeżo, na gorąco, jeszcze w emocjach z wyjazdu od Marcina. No w ten film już widzieliście. <laughs> A, bo może zrobię tak, że najpierw pójdzie ten film? Tak, może zrobię najpierw tak. Więc no, żebyście wiedzieli, co się dzieje. Wróciłem na bazę, zrobiłem prawie 500 km. Wyjechałem od Marcina, odwiedziłem po drodze parę osób, zrobiłem niespodzianki i właśnie zmontowałem taki odcinek, ponad 20 minut będzie dla was. Więc myślę, coś koło tego chyba było. Już nie pamiętam. Ale taki myślę, że fajny. Mi się montaż podoba. Znaczy jak montowałem, to mi się wydawało, że fajne, bo ja filmów nie oglądam, jak je zmontuję. Więc ja montuję potem i później tych filmów nie oglądam, tylko wam udostępniam, więc dlatego one mogą czasem wyglądać, jak wyglądają. Mam nadzieję, że z dźwiękiem też sobie trochę poradziłem, bo teraz mam już płatny program i troszkę już go zakumałem. Więc laptop teraz buforuje ten film. Ja sobie zaraz zrobię kawkę. Teraz już nie trzeba oszczędzać prądu, gdyż wczoraj się podłączyłem pod garaż. Tam macie, o, Lincoln. Wjechałem przodem, bo już było ciemno, padało, nie chciało mi się już tu wjeżdżać na wstecznym, bo stali widzowie wiedzą, że tu wjazd jest kiepski. Bardzo kiepski. O! Trzeba wody nalać. Więc wjechałem przodem, zaraz pójdę, zdemontuję, zdejmę rowery, zdejmę skuter, zdejmę platformę, bo teraz będzie okres zimowy, więc pewnie sobie gdzieś pojedziemy, ale już bez skutera, bez rowerów, więc platformę można zdjąć, będzie łatwiej jeździć. I co? I nie wiem, ten film zobaczycie, co teraz buforowałem, czy może najpierw zrobię ten film. Widzicie, ciężka zagwozdka. Teraz sporo trochę montuję, więc powinniście się cieszyć. <laughs> Zobaczymy, czy to się przełoży na subskrypcję, bo te subskrypcje mnie bardzo zastanawiają. Mówię, ja nigdy nie proszę. Teraz tylko wklejam te paseczki, żeby tam to klikać co trzeba. Ale dziwna sprawa, bo większość ludzi ogląda bez subskrypcji. Więc nie wiem, jak oni to robią, czy to są przypadkowi ludzie, którzy nabijają wyświetlenia, czy po prostu ktoś nie subskrybuje, a sobie co jakiś czas wchodzi na mój kanał. Nie mam pojęcia, jak to tam działa. Bardzo to zastanawiające jest. O. Roboty kupa, roboty kupa. Samo to, żeby ogarnąć garaże, bo tam mam... Ojeju. Aż mi się nie chce, więc... A że słoneczko teraz wychodzi fajnie. Baterię też ładuję, patrzcie. O, w ogóle. Bo przyjechałem wczoraj, były baterie w połowie, a że już podłączyłem prąd, lodówka, wszystko, tylko webasto i oświetlenie chodzi dalej na akumulatory KampErOSa. Więc myślę, że te akumulatory się nabiją, ale i tak zaraz je wezmę, wysycę prostownikiem.
Wysycę je prostownikiem, wtedy rozłączę je. Przełączę się na taki, mam nowy jeden akumulator. No to na chwilę podłączę tylko, żeby Webasto chodziło i lampki, a ja sobie po prostu wezmę i pomierzę gęstość elektrolitu i tak dalej, i tak dalej, bo warto o to zadbać. Ale mam, powiem wam, cieszę się, że smutno mi, że opuściłem las, bo tam było fantastycznie, naprawdę fantastycznie, no na pewno lepsze widoki niż tutaj. No jednak jest dużo pracy i w sezonie zimowym ten off-grid, tak jak mówiłem, wychodzi bardzo, bardzo drogo. No i tu mam też większe warunki, pole do popisu, jeżeli coś trzeba zrobić, nie? Bo sobie na przykład te wszystkie Webasta, tak jak wam mówiłem, też mam koncepcję, żeby Webasto trochę zmodyfikować, więc tutaj sobie to będę mógł bez problemu zrobić w garażu. Mam też tu, to jak wiecie, stodołę do dyspozycji. Mariusz teraz z niej nie będzie korzystał, więc sobie może wstawię KampErOSa, w końcu ten tył cały wyspawam, co trzeba. Bo to też w końcu trzeba, żeby z tych luków bagażowych korzystać z tyłu, bo ja z nich nie mogę korzystać w czasie jazdy, bo one są tam mocno nadgryzione i bałbym się, że jak będzie tam dużo towaru, to wiecie, a tył się bardzo trzęsie, szczególnie ten tył za kołami, więc to by jeszcze... Powiem wam, że wczoraj miałem dwie takie hopki, że normalnie myślałem, że aż się oderwałem. Wiadomo, że nie, ale miałem wrażenie, że się normalnie wyskoczyłem, kołami oderwałem. Dwie takie hopki, że po prostu tak mnie bujło, że jeju. O. I wczoraj pierwszy raz się przekonałem, co to są takie mega, mega prawdziwe kolejny, bo zawsze to wiecie, widziałem tylko znak kolejny, ale mnie jakoś tam nie obchodziły. A w momencie jak zacząłem jeździć Lincolnem na tych 20-calowych kołach, no to też czasem kolejny czułem. Ale wczoraj pierwszy raz mnie po prostu na kolejnach naprawdę wywaliło. Naprawdę mnie wywaliło. Fakt, że był znak kolejny. I początek był taki w miarę, w miarę, ale w pewnym momencie to po prostu tragedia. Jeszcze padało, więc no trzeba uważać. Trzeba naprawdę uważać, bo było blisko. Żeby się nie spotkać z pewną ciężarówką. Może ten film faktycznie taki wrzucę tylko króciutki, żebyście wiedzieli, że KampErOS 500 lasu zrobił. Byłem w Kaliszu, byłem w Głogowie, byłem w Strzelnie. Znaczy od Marcina wyjechałem to do Strzelna. Tam zrobiłem niespodziankę, znaczy niespodziankę, no Waldek wiedział, że prawdopodobnie przyjadę. Więc byłem u Waldka z Zeptoboxa, byłem później w Kaliszu. Odwiedziłem pewne fajne ludzi, których poznałem jadąc do Marcina, poznałem ich nad jeziorem, to tam byłem parę dni. Zdziwili się, ucieszyli. Później pojechałem do Głogowa, do Małgosi, którą znacie z Zielonego Kampera. Też się ucieszyła. W ogóle zrobiłem jej wkrętkę, więc to kiedyś też na filmach zobaczycie. Bo stanąłem sobie tam na strefie, zadzwoniłem do niej, że tam, żeby tam komuś coś zawiozła.
I po prostu przyjechała, się zdziwiła. Później pojechałem pod Zieloną Górę do miejscowości Ochla, Dzika Ochla. Możecie sobie sprawdzić, fajna miejscówka. Wjechałem sobie na Dziką Ochlę, zadzwoniłem do mojej mamy, też ją wkręciłem, żeby po prostu pojechała tam odebrać coś od mojego kolegi, który jej coś tam, który coś dla mnie przywiózł paczkę i przy okazji, żeby kebaba temu koledze zawiozła. Mama przyjechała, też się zdziwiła, bo zamiast kolegi byłem ja. I no i przyjechałem tu, gdzie jestem, na bazę. Zrobić niespodziankę Mariuszowi i Kaśce. A z Mariuszem gadałem dzień wcześniej, jakimś wieczorem, tam chyba 21 czy druga, gadaliśmy. A już byłem w drodze, bo już pod Krotoszynem spałem. Spałem pod Krotoszynem, gdzieś tam między Ostrowem a Krotoszynem. Tam pewnie w filmie też zobaczycie, jaka miejscowość, bo to nagrałem. I gadałem z Mariuszem, też pytał, kiedy przyjadę i też wiecie, tajemnica, tajemnica, żeby była niespodzianka. <laughs> Mariusz mówi, a daj znać, kiedy przyjedziesz. A ja nie, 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 tajemnica będzie. Totalna. No, tam jeszcze mam dach uszkodzony, bo się zawalił. Lekko trzeba będzie to poprawić. Nie wiem tylko, czy teraz mi to się chce przed zimą robić, bo już tak niby, wiecie, no jest koniec listopada, nie ma mrozów, ale też nie jest przyjemnie. A mam dużo roboty takiej. O, tam panele dwa stoją, bo przed powodzią żeś tam na dach wrzuciliśmy. O tu. To stoją dwa panele, które trzeba włożyć na dach Kamperosa. Z drugiej strony, no chyba nie trzeba, ale nie no trzeba, bo jak sobie gdzieś z Madzią pojedziemy na święta może, czy na Sylwestra, no to nie będziemy mieli przedłużacza, no to wiadomo, prądu więcej trzeba. I tam są dwie 415, no to dużo, nie? Zimą dwie 415 myślę, że dadzą dużo. O, dobra, ekspres trzeba wyczyścić. Znaczy dać go do... O, widzicie, powiem wam, że ciężko. Podziwiam tych niektórych youtuberów, jak oni różne czynności wykonują i kręcą to z ręki. Więc ja sobie chyba ten uchwyt na barkowy przygotuję na dziś. Bo stwierdziłem, że będę teraz trochę więcej chciał ponagrywać dla was. Jeżeli chcecie. No o. No tak się jechało. Kwiaty te, co od Gosi ostatnio dostaliśmy, z racji tego, że doniczki mam jej oddać, bo do jej kompletu pasowały, a nie mogłem kupić tych swoich tam nigdzie. A mam dwie na pewno gdzieś w garażu jeszcze. No to te po prostu sobie stały luźno po parapecikach, tak kojarzycie. Ale w czasie jazdy nie mogą stać luźno, więc... No, więc tyle. O. Ta szuflada górna wyskoczyła, więc tu są do wymiany całkowicie, bo nawet nie idzie już jej teraz otworzyć, bo na siłę ją wbiłem. Bo wyskoczyła, wyrwała szynę. No dobra, miał być taki krótki film, max 10 minut, mam 9 minut już nagrania. Więc ja teraz sobie wypiję kawkę. Tak mnie coś wzięło, a co? Z radości, że jestem w domu. O, i co? I tyle. I pójdę kręcić filmy, jak demontuję skuter i tak dalej, platformę.
Może wam się to będzie podobać, a nie? O, widzicie, łyżeczki brudne, bo w Kaliszu ugościłem Piotra Asię na kawę, w Głogowie ugościłem Gosię na kawę, w Ochli ugościłem mamę na kawę, a nie chciało mi się zmywać po drodze, więc wszystkie brudne są w zlewie, więc ja piję w tej samej szklance, a mieszam widelczykiem. Powiem wam, że takie przemyślenia, że chyba pora faktycznie rozważyć zmywarkę do kampera, bo w momencie jak tam będąc u Marcina zaczęliśmy gotować sami, to tych naczyń jest. A to i tak, dobra, bo to już mówiłem na jakimś innym filmie, to zobaczycie, bo będę się powtarzał w kółko, w kółko. Więc no. Dobra, piję kawę. Odpiszę może jeszcze na komentarze pod filmem od Waldka i co? I biorę się do roboty. <laughs> Jeżeli chcecie, żebym kręcił materiał, no to w sekcji komentarzy zróbcie się bardziej aktywni, żebym widział, że wam się to naprawdę podoba. Jest sens, żebym na to poświęcał swój czas. Bo mówię, teraz okres zimowy, więc myślałem, żeby przysiąść do tego montażu, ale też bym chciał widzieć jakieś efekty tego. Więc fajnie, jakbyście byli aktywni, nieśli te filmy w świat, dawali jakieś swoje sugestie, komentarze i tak dalej. A, i ten odcinek, no dobra, wrzucę to jako bonus, może nawet zaraz. Dawajcie mi pytania, bo chcę zrobić sesję pytań odpowiedzi, bo z racji tego, że zaraz będzie 100. odcinek, to jako 101 chcę nagrać odcinek właśnie odpowiedzi na wasze pytania. Trochę pytań się już pojawiło, ale bardzo mało, więc na Facebooku tam jest coś, na YouTube tam coś, więc dawajcie pytania i odpowiem na nie w wersji wideo. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Czekam w sekcji komentarzy. Na razie.